Dzień dobry, witam Was dzisiaj z nad Jeziora Aralskiego, a raczej z tego, co po nim zostało, bo tylko smutne nadbrzeża piaskowe. W każdym razie bitwę gram o wygraną z pięćdziesięcioprocentowym udziałem i jadę na punkt B Tygrysem H jeden, żadna niespodzianka. No jak widać, bitwa jest o trzy punkty i tracimy już punkt środkowy, punkt B. Co prawda na dole nasi przejmują C po prawej stronie tam, a ja mam przed sobą już pierwsze podświetlenia. Przy tym kapie jest jeden z naszych graczy. Przede mną jest M osiemnaście schowana w tej chwili za narożnikiem budynku. Przeskoczył Tygrys H jeden, a tu do naszego wyjechała M cztery. Udało się jej pomóc. Czekam, co zrobią tutaj ci przeciwnicy. Pokazało się K W osiemdziesiąt pięć w dolną płytę i K W L S rozwalony. Jest jeszcze ta M osiemnaście. Tym razem się nie udało, za to dostałem sam obrażenia i muszę teraz uciekać, bo stałem na odkrytej przestrzeni. Dobrze, że skończyło się tylko uszkodzeniami. Straciłem dwóch załogantów, włączam naprawianie, włączam uzupełnianie załogi. A wyjeżdża do mnie ta H jeden, do której przed chwilą chciałem strzelać. Pierwszy strzał od niej odbity. Odzyskałem jakąś sprawność wieży i kolega w H jeden musiał być zdziwiony. Ko-, skończyłem uzupełniać załogę. Naprawiłem, co było do naprawienia i teraz będę próbował podjechać mm, do strzelania na punkt B. Jest tutaj Pantera F, no niestety strzał nieudany. Pocisk wylądował w wraku. Ja mam rozwalone działo, oczywiście włączone naprawy. Gorzej, że ta Pantera F cały czas na mnie patrzy. Ryzykuję i skończyło się tak, jak się skończyło. Straciłem H jeden swoją za trzy fragi, trochę mało, mogło być lepiej. No ale nie ma co przeżywać. Do, w ruch idzie Pantera F. To jest M trzydzieści sześć, bardzo szczęśliwy strzał, bez podświetlenia na czołgu.
Teraz patrzę, co się dzieje na górce. Mamy stracone dwa punkty, to jest niedobrze. Będziemy teraz tracili pasek. Cała nasza drużyna praktycznie jest przy punkcie C. Tutaj nie bardzo ma kto walczyć. Wyrzucam artylerię na czerwonych, których mam podświetlonych. I próbuję znaleźć dla siebie jakiś dogodny wyjazd na górę. To nie jest dobre. O, wyjechała jak pancerek czwórka. Nieudany strzał. Wpadła asysta, no ale teraz coraz więcej czerwonych do mnie wyjechało. M pięćdziesiąt jeden, do którego stoję bokiem, dostaje strzała. Zdaje się od K W osiemdziesiąt pięć z uszkodzeniami. Zjeżdżam troszkę niżej, żeby obniżyć swoją pozycję, żeby przeciwnicy nie mogli strzelać do mnie, żeby nie mieli depresji, no ale niestety M pięćdziesiąt jeden zorientował się w sytuacji. Mam następne obrażenia, nie mam załogantów, no i to już będzie koniec, nic więcej nie zrobię. M pięćdziesiąt jeden wyjechał od, od boku. Skończyło moją F-kę, nic nie zrobiłem, nic nie zdziałałem, a sytuacja jest coraz gorsza. Cały czas mamy jeden punkt, oni przejęli dwa i co gorsza już dojeżdżają do nas na respa, praktycznie nic tutaj się nie dzieje. Po lewej stronie mam M cztery A trzy, bardzo niedobrze. On tam jest schowany za tym wrakiem statku, ma osłonę, trudno będzie go wyjąć stamtąd. Za to z-, od tutaj strony wyjechał M pięćdziesiąt jeden, jest na górze M cztery A trzy. No fuksiarz, tak mu się udało. Odbity jego strzał. Po lewej stronie jest dwóch przeciwników, przy naszym stoi następny M pięćdziesiąt jeden, które teraz zginęło, jest ta M cztery A trzy. Tym razem był do mnie ustawiony bokiem, więc strzał wszedł bez problemu. A tu po prawej stronie, na tym nadbrzeżu, mm, stoi M cztery A trzy, które mi tak ładnie uciekło przed chwilą, a kawałek dalej jest K W osiemdziesiąt pięć.
No i tak. Tu kolega się zapalił do strzelania do naszych na respie. Strzał w wieżę. To zagrożenie usunięte. Jest K W osiemdziesiąt pięć. Też chyba będzie próbował naszych tam ostrzeliwać. Czy się będzie na mnie patrzył? No, chyba się patrzy, ale strzał w garnek. Kawulec rozwalony. Przy punkcie B jest dwóch naszych. Tam rozwalili w tej chwili Panterę F. Mam nadzieję, że wjadą na kapa. Ja tymczasem jadę w stronę punktu A. Dlatego po pierwsze, że tu są podświetlenia, po drugie jest szansa, a nawet konieczność, żeby go przejąć, bo naszego paska zostało już bardzo mało. Wyjechało M sześć, zanim jedzie M cztery. Obaj przeciwnicy rozwaleni. Są jeszcze podświetlenia na respie od nich, tam jest pelotka. Przy punkcie B jest ciężki czołg. Jest jeszcze niszczyciel, który jedzie w stronę punktu B. Ja nie patrzę na nic, jadę na punkt A. Normalnie wystarczyłoby go zbić, ale punkt C jest bez żadnej osłony i w tej chwili zaczynamy go tracić. Nie ma wyjścia. Trzeba punkt A przejąć. No i liczyć na to, że naszym uda się osłonić yy, punkt B. Zaczynam przejmować punkt. Tutaj nie mam przestrzału. Jeszcze chwila. Punkt przejęty i jadę w stronę yy, respa. Nie mam żadnych podświetleń oprócz tej pelotki przed sobą. To jest Wirbelwind. Słabe to podświetlenie było. Wróbelek zdążył przejechać. Jest M dziewiętnaście po lewej stronie.
No tak, akurat ta pelotka nie jest przyjemna, ale udało się poprawką ją zlikwidować. Jest też wróbelek. Następny frag. Mam w tej chwili zrobionych trzynaście, yy, mam do użycia trzynaście bombowców, fragów chyba jest dwanaście, tak? Brakuje mi jeszcze dwóch bombowców do atomówki, no ale zniknęli czerwoni z minimapy. Na tym respie nie wiem, czy ktoś się jeszcze zdąży y, pojawić, dlatego jadę w stronę punktu C. Przeciwnikom zaczyna spadać dość szybko pasek. Gajdziny też nie chcą nic więcej od siebie dorzucić. Przy dwunastu fragach i hojności gajdzina już by była atomówka, a tak trzeba się bardziej starać. Nasz wjechał na punkt C. Ostatni punkt przejmujemy. Czerwoni już nie mają paska i to jest koniec bitwy. Padł stalowy heros i no w sumie beznadziejna sytuacja została przez nas wyciągnięta, bitwa wygrana i moje zadanie dzienne zaliczone. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!